Rozmowa o dziewiątej.
Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.
A w naszym studiu Roman Gawroniak, kanclerz Akademii imienia Jakuba z Paradyża w Gorzowie. Dzień dobry, panie kanclerzu.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu. Miłego po świętach.
Miłego po świętach, choć można powiedzieć, że Akademia imienia Jakuba z Paradyża ma co świętować, prawda? Nowy kierunek studiów. To jest pretekst do naszej rozmowy i do porozmawiania nie tylko o studiach licencjackich na kierunku dietetyka, ale pamiętam, w tym studiu też rozmawialiśmy, że będziecie się starać o dietetykę, że gra warta jest świeczki i udało się.
Jasne. Udało się. To jest polityka pani rektor, że Wydział Nauk o Zdrowiu i Turystyki ma mieć komplementarne kierunki. Ta nasza dietetyka, wiedząc, że przecież nie, nie jedyni prowadzimy w mieście Gorzowie dietetykę, ona ma mieć charakter kliniczny, dlatego że na Wydziale Nauk o Zdrowiu będzie tych kierunków medycznych coraz więcej.
Mhm.
Pielęgniarstwo pierwszego stopnia, wielkie święto dla Gorzowa, bo po raz pierwszy będziemy wypuszczać w tym roku absolwentów i absolwentki. Tam jest trzech chłopaków, którzy też zasilą gorzowski rynek. W różnych formach. Oni pójdą i do szpitala, i do przychodni, może do D P S-u. Wszędzie, wszędzie ich potrzeba i będziemy co roku absolwentów na rynek pracy, ten medyczny, wypuszczać.
Kierunki medyczne powstały pod wpływem presji i ciśnienia otoczenia, rozumiem.
Tak, to prawda. No, możemy wrócić do historii. Myśmy cały czas jakby mówili, że to nie my jesteśmy predestynowani do kierunków medycznych, bo trzeba je było budować od zera. Pani rektor mówiła, skoro wówczas jeszcze wydział, dzisiaj już filia, jest przygotowana do kierunków medycznych, niech to robią. No ale stało się jak się stało.
Mówi się, że powstaje mały szpital, yy, jeśli chodzi o Akademię.
Ma, ma, to my mamy całą koncepcję, mamy już projekt budowlany. No teraz czekamy, czekamy na decyzję Ministerstwa Zdrowia, czy będą uruchamiane kierunki. Mówimy o y, Centrum Symulacji Medycznej. Y, Prawdopodobnie w przyszłym tygodniu y, będę w Ministerstwie Zdrowia właśnie celem rozeznania, przypomnienia, że tu w Gorzowie powstaje ośrodek kształcenia medycznego. I jeszcze ważna rzecz, my złożyliśmy tydzień temu nowy wniosek o medycynę laboratoryjną. Przypomnę Państwu, że pandemia uświadomiła całą masę braków w polskiej służbie zdrowia. Jednym z wielkich potrzeb jest kształcenie analityków medycznych i po to ten kierunek został złożony. To nie są kierunki liczne w sensie studentów, a niestety bardzo kosztochłonne, bardzo. Na, na każdym z tych kierunków pani rektor przewiduje około trzydziestu studentów i to jest okej. Za to te małe grupy potem trzeba kształcić w bardzo specjalistycznych pomieszczeniach, je trzeba przygotować i tak jak Mówiłem, trzy cztery lata temu, kiedy podjęła pani rektor decyzję, Senat uczelni, że robimy te kierunki medyczne, mnóstwo środków finansowych trzeba było zebrać po to, żeby się przygotować do kształcenia, bo tu nikt nie odpuści jakości kształcenia. To musi być wszystko na odpowiednim poziomie.
Pamiętam, pamiętam, że były także obawy o zainteresowanie potencjalnych studentów, przede wszystkim jeśli chodzi o pielęgniarstwo. Wtedy młodzież nie garnęła się do tego kierunku. Mówiło się o tym, że jest ta przepaść pokoleniowa. Jednak stało się coś takiego, że nie wszyscy chyba dostali się, tak? Na, na, na kierunek.
No tak, to, to, to już jest, że tak powiem, cykliczny obyczaj, że kandydatów jest około, kandydatów i kandydatek jest około setki, no a możemy przyjąć czterdzieści czterdzieści pięć osób, to jest maksimum. My po prostu nie mamy więcej tych sal specjalistycznych z fantomami, z urządzeniami, dokładnie takimi samymi jak są w szpitalu, jeszcze nie w takiej ilości, jak chcielibyśmy, ale sukcesywnie wzbogacamy się. Pojawia się też problem, bo to są małe grupy, pojawi się problem za chwilę sal dydaktycznych. W kompleksie na Chopina, oprócz Wydziału Nauk o Zdrowiu, jest też Wydział Nauk Technicznych, Wydział Bezpieczeństwa i Administracji i wszyscy muszą mieć zajęcia, a te małe grupy w tych właśnie specjalistycznych kierunkach powodują, że zaczyna nam brakować i jest podjęta decyzja o rozbudowie tego kompleksu w takiej szybkiej, modułowej, modułowej konstrukcji.
A inne wydziały też się rozwijają i też tworzą nowe kierunki.
Tak, to prawda.
Chociażby Wydział Techniczny, tak? Który też jest odpowiedzią na to, co na zapotrzebowanie otoczenia. Mówię tutaj teraz o otoczeniu biznesowym.
Dokładnie tak. Tu została już kilka lat temu wypracowana taka modelowa współpraca z podmiotami gospodarczymi w regionie gorzowskim, szeroko rozumianym, bo tu mówimy i oczywiście o tych firmach, które są w strefie w Kostrzynie, Strzelce Krajeńskie, Drezdenko, ale też Barlinek, także przekraczamy tą magiczną granicę województwa. Ponad sto podmiotów, z którymi wydział współpracuje, pani dziekan Radomska, i słuchamy, czego oni oczekują. Przypominam, mamy dwa zespoły laboratoriów. To zespół siedemnastu laboratoriów tak zwanych środowiskowych. One mają charakter przede wszystkim dydaktyczny. Tam młodzi przyszli inżynierowie się kształcą, ale powstał rok temu zespół laboratoriów technologicznych o bardzo wysokim poziomie naukowym, gdzie już są prowadzone normalne badania naukowe, specjalistyczne.
To wszystko powoduje, że my staliśmy się naprawdę atrakcyjni w zakresie i kształcenia, i nauki. Do tego to, co wydarzyło się też w końcu zeszłego roku, Gorzowski Ośrodek Technologiczny przeniósł się do, na ulicę Towarową, powstały startupy.
Mhm.
Dzisiaj młodym ludziom, absolwentom, dziewiętnastolatkom, którzy przychodzą na dni otwarte do Akademii, mówimy: studiuj z nami na Akademii, a potem pójdziesz do startupu i w super warunkach zbudujesz własną firmę w ciągu dwóch, trzech lat. Myślę, że to jest przyszłość na zatrzymanie młodych ludzi w Gorzowie. Szukamy wszyscy y, takiego pomysłu. Dla mnie, mieszkańca Gorzowa od wielu, wielu lat, to miasto jest super atrakcyjne. Ale rozumiem, że dziewiętnastolatek ma troszkę inną perspektywę na to miasto i władze uczelni próbują też w tym zakresie coś robić, stąd tak bliska współpraca z władzami miasta.
Czyli mówiąc inaczej, innymi słowy, mm, mówicie młodzieży, może nie warto iść utartymi szlakami, może warto pomyśleć tutaj o, o tym, że można rozwijać się w Gorzowie, tak?
Dokładnie tak. Wiemy, że nie wszystkich przekonamy. Ten syndrom ucieczki z rodzinnego gniazda, że trzeba się od mamy, taty, tak jest, odciąć, no, nie przełamiemy tego.
Życia studenckiego. Hmm.
Ale z drugiej strony to, co się wydarzyło w marcu tego roku, na trzysta, ponad prawie czterysta młodzieży, która przyszła na dni otwarte i przynajmniej połowa z nich mówiła, chcemy studiować w Gorzowie, bo jest nieźle, a dwa, y, chcemy żyć w Gorzowie, bo też jest nieźle. Przypominam, uczelnia w międzyczasie wykonała niesamowity skok. My mamy dzisiaj trzy uprawnienia doktorskie, ale również trzy uprawnienia habilitacyjne. My potrafimy już kształcić własnych doktorów i doktorów habilitowanych, własne kadry.
Własne kadry.
Pa- pani rektor zapowiedziała, w październiku startuje szkoła doktorska. Jesteśmy normalną, średniej wielkości uczelnią akademicką.
Dodajmy do tego jeszcze mm, kierunki związane z bezpieczeństwem. To też jest odpowiedź z kolei na to, co dzieje się ogólnie y, na świecie. Mm, które z tych kierunków są najbardziej popularne dzisiaj, o których mówiliśmy?
Informatyka, co do tego nie ma wątpliwości. Na Wydziale Humanistycznym języki obce, e, oczywiście kierunki medyczne, pielęgniarstwo, ratownictwo, absolutnie i bezpieczeństwo. Tu e, cała masa dziewczyn i chłopaków, bo to nie ma znaczenia płeć, widzi swoje, idąc na bezpieczeństwo, widzi swoją przyszłość. Najpierw jako żołnierze W O T u i kilkadziesiąt osób jest żołnierzami W O T u, mhm. Wojsk Obrony Terytorialnej, bo ten skrót może jeszcze nie do wszystkich docierać.
Ale wymogu nie ma.
Wymogu nie ma. To oni uważają, że ich kariera będzie lepiej wyglądała i ścieżka życiowa, zawodowa będzie lepiej się rozwijała, jak raz w tygodniu, kilka razy w miesiącu pojadą te dwadzieścia kilometrów do Skwierzyny, do samodzielnego batalionu i w tej współpracy działamy. A oprócz tego bardzo bliska współpraca ze Strażą Pożarną, z policją.
To wszystko powoduje, że ci młodzi ludzie mówią, warto z nami zacząć studiowanie, bo potem łatwiej jest zostać w Gorzowie i łatwiej jest wejść w różnego rodzaju struktury, które dadzą karierę zawodową.
Dobrze, panie kanclerzu, ale pewnie też musicie się zmierzyć z takimi opiniami, że okej, skoro jest tyle kierunków, od bez, bezpieczeństwa po medyczne, przez techniczne, humanistyczne,
Przez humanistyczne, tak jest.
to czy, czy można zrobić to wszystko na dobrym poziomie?
No, cały czas przecież przeżywamy weryfikację. Z jednej strony ta ewaluacja, która się skończyła i mogę powtórzyć, trzy uprawnienia doktorskie, trzy uprawnienia habilitacyjne, a dwa, permanentnie jesteśmy pod kontrolą Polskiej Komisji Akredytacyjnej. W grudniu jedna z kontroli się skończyła, jest zapowiedziana zaraz na początek maja kolejna. Ten proces ewaluacji, kontroli zewnętrznej, wewnętrznej w naszym wypadku toczy się permanentnie. My w żaden sposób już nawet nie akcyjnie podchodzimy, o przyjadą, to trzeba się przygotować, tylko wiemy doskonale, że w każdej chwili może być ta kontrola zewnętrzna, w związku z czym ten poziom trzeba trzymać.
Dobry akademia, właśnie, poziom trzeba trzymać, tym bardziej, że e, nabór za chwilę ruszy albo już ruszył, tak?
Już ruszył. Oczywiście czekamy na absolwentów, którzy za chwilę e, tylko zakwitną kasztany, będą mieli maturę, dostaną świadectwa i zapraszamy do Akademii studiować.
E, więcej informacji, strony internetowe. Planujecie jeszcze otwarte dni?
Je, je, na pewno w cyklu permanentnym już jest nowy informator w takiej bardzo przystępnej formie będzie rozdawany we wszystkich szkołach średnich. Oczywiście zapraszamy do naszej strony internetowej, tam jest wszystko aktualizowane, wszystkie wydarzenia, które się dzieją, a jesteśmy uczelnią wprawdzie średnią, ale wydarzeń różnego rodzaju, naukowych, społecznych mamy po kilka w tygodniu.
Roman Gawroniak, kanclerz Akademii imienia Jakuba z Paradyża w Gorzowie, gościł w studiu Radia Gorzów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, miłego dnia Państwu życzę.
Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.